Aleksander Kwaśniewski zdecydowanie nie jest politykiem, którego z Jarosławem Kaczyńskim łączy wiele. Jak twierdzą eksperci do spraw wizerunku, działacze mają jednak jeden, bardzo ważny wspólny punkt. Co ciekawe, chodzi tym razem o niezwykle wymowny element garderoby. Aleksander Kwaśniewski sprawował urząd prezydenta aż przez 10 lat. Bardzo dokładnie zapisał się więc w pamięci polskiej opinii publicznej, która do dziś kojarzy byłą głowę państwa z charakterystyczną niebieską koszulą jako istnym znakiem rozpoznawczym. Przez długi czas Jarosław Kaczyński nie decydował się na wprowadzenie podobnego elementu kolorystycznego do swej garderoby. Kiedy więc polityk pojawił się w niebieskiej koszuli na niedawnym, bardzo ważnym posiedzeniu Klubu Prawa i Sprawiedliwości, nie umknęło to uważnemu oku ekspertów ds. Wizerunku. Jarosław Kaczyński jak Aleksander Kwaśniewski? Zaskakująca opinia specjalistów. Dziennikarze Super Expressu zdecydowali się więc zapytać o powody niespodziewanej zmiany w garderobie Jarosława Kaczyńskiego specjalista w tej dziedzinie, dr Mirosława Oczkosia. Ekspert nie ukrywa, że nowa stylistyczna odsłona prezesa ugrupowania rządzącego zdecydowanie nie jest przypadkowa i powinna stanowić dla obserwatorów krajowej sceny politycznej ważny znak. Niebieski budzi u odbiorców pozytywne skojarzenia. Mężczyźnie w błękitnej koszuli przypisuje się takie cechy jak takt, łagodność, chęć unikania konfliktów i spokój. Szybciej obdarza się go zaufaniem, ujawnił w bezpośredni sposób dr Mirosław Oczkoś. Prezes zmienia wizerunek i to raczej specjaliści zasugerowali, by odszedł od kolorów żałobnych do kolorów życia, dodał także stanowczo ekspert, wywołując spory zamęt wśród krajowych dziennikarzy.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości zaskakuje. Przed nim intensywny czas, jak sugerują media. Jarosław Kaczyński chce w podobny sposób przygotować się na przedwyborczy bój, który rozpocznie się już wkrótce. W przyszłym roku obywateli czekają bowiem elekcje do Parlamentu Europejskiego, ale także Sejmu oraz Senatu. Prawu i Sprawiedliwości zależy zapewne na miażdżącym zwycięstwie w obu. Dlaczego? Zjednoczona Prawica nie od dziś oskarżana jest o świadome działania na rzecz doprowadzenia do polexitu. Rozpoczęcie otwartej walki o miejsca w P mogłoby za to pokazać obywatelom, że obóz władzy tak naprawdę jest nastawiony całkowicie pozytywnie do obecności naszego kraju w unijnych strukturach. Kwestia dotycząca ewentualnego zwycięstwa w wyborach parlamentarnych jest jeszcze mniej zagmatwana. Prawo i Sprawiedliwość nie chce oddać wygodnej pozycji, którą zdobyło już w 2015 roku.